Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Ja to z Bilbao znam, tam księżyc świecił nam, gdy się kochało, tak. To jest zagadka. Dzień dobry kochanemu Państwu. Gdzie teraz jestem? No dobra, jeżeli nie wiecie, to wam nie powiem, domyślcie się. Słuchajcie, dzisiaj naszych peregrynacji wstecznych ciąg dalszy. Pamiętają Państwo, jak nas prawie pięć lat temu, no cztery i pół, napadła pandemia?
Nie bój się, matko, nie bój się, ojcze, modlą się goście w sutannie. Nie wyłaź z domu, umyj co trzeba i poddaj się kwarantannie.
No to tak się to zaczęło. Niedaleko całkiem.
To się dzieje pierwszy raz w bieżącym wieku. Imitacji cud wynika z rzeczy stanu, że ten wirus, co jest w modzie, oryginalnie z Chin pochodzi, a podróbka się wywodzi z Mediolanu. <laughs>
A jak cholernie się nudziły dzieci. Jezu.
W kwarantannie dzieci się nudzą, rzecz ogólnie znana to, bo mniej uczą się i mniej włóczą się, więc im z nudów robi się mdło. Milusiscy. Zaś dorosłym trzeba zlecić, by robili nowe dzieci. Niechaj z nudów taki stan pod uwagę będzie bran, bo w kwarantannie starzy się nudzą. Ale cóż, duralex sed lex, trudno mus to mus, czeka pięćset plus, uprawiajmy więc z nudy seks. Nawet świński.
O, musieliśmy nosić maseczki, pamiętają Państwo?
Zaraz. Jeden jest pozytyw, tylko jak się zdaje, na ulicy ludzi prawie nie poznaję. Już mi nikt nie wytknie, że mi palma bije, skoro wszyscy na spacerze z takim samym ryjem.
To były przeróżne zagrożenia. A, a na przykład kiedyś zginął prezes.
My Podśpiewujemy, my tu gadu gadu, a Kaczyński poseł zniknął gdzieś bez śladu. Gdzie on sobie poseł, jakże on się czuje? Czy już wszystko uknął, czy coś jeszcze knuje? Martwię się i myślę o nim nieustannie, może tylko się poddaje. Kwa, kwa. <clears throat> Kwarantannie. No bardzo jest to możliwe.
Jeżeli chodzi o zagrożenia, to przypominam Państwu, że nie można się było gromadzić za chińskiego Boga.
Nie możemy się gromadzić. I ja też się nie mogę gromadzić i bardzo mi to doskwiera. W dwie osoby można łazić, by nie złapać złego prątka, prócz zgromadzeń liturgicznych, gdzie się może zebrać piątka. Mój znajomy mnie zapytał, zacytować się ośmielę, skoro jest nas w domu piątka, znak, że mieszkam już w kościele? Czas zaostrzyć te kryteria, wkrótce działać nam rozpącznie, zakaz spotkań i zgromadzeń od osoby jednej włącznie. Będzie spokój, będzie cisza, może jeszcze i porządek. Niech żyjemy w trudnym czasie. Niech żyje zdrowy rozsądek.
Wirus korona nas nie pokona, choć się boimy tego pierona. Wirus korona nas nie pokona, my przeżyjemy, on skona. Ojdana, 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 co za wstrętny wirus, sprawa przejebana. Proszę Państwa, w Polsce upały są podobno, prawda to jest? A tutaj to tak niespecjalnie, jak Państwo widzą. E, czyli klimat nam się odmienił kompletnie. dwudziesty dziewiąty, dzisiaj sobota, e, czerwca, rzecz jasna, i imieniny obchodzą Beata, Paweł, Piotr oraz <laughs> Benedykta, Dalebor, Ema, Emma, Iweta, Kasja, Kasjusz, Maria. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu. Życzę tą drogą nietypowe święta, dzień szwagra, do, szwagier do szwagra, szwagrze, a jakże? <laughs> Dzień ratownika WOPR, święto wojskowych oddziałów gospodarczych, dzień rybaka. Przysłowie na dziś: gdy Piotr z Pawłem w deszcz uderzy, słońce za mgłą tydzień leży. Nikt nie wierzy. Cycat dnia: trzeba być zakochanym, żeby uwierzyć w anioły. Pięknie. A na koniec będzie gra półsłówek, którą sam sobie przypomniałem, a mianowicie w ramach Bącika Kasi, Q, K, Q, Kasi mamy dzisiaj następującą grę. Puchacz ranny. Dziękuję Państwu serdecznie. Jutro się widzimy już troszkę gdzie indziej. Ciao, ciao.